Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, pod kilkoma filmami zauważyłem, że pisały osoby, które chciałyby zobaczyć unboxing saszetek z Euro dwa tysiące dwanaście. Jakiś czas temu otwierałem, nie wiem, czy te osoby nie oglądały tych odcinków, w każdym bądź razie były unboxingi saszetek z Euro dwa tysiące dwanaście, ale skoro chcecie, to ponownie dzisiaj otworzymy sobie dziesięć sztuk. Jest to wersja angielska, czyli w środku można trafić te popularne, duże głowy zawodników angielskich. Jak to wyglądało w tamtej kolekcji? trzysta pięć kart do zebrania w sumie, sto siedemdziesiąt pięć bazówek, szesnaście Rising Star, jedna na pięć paczuszek, trzydzieści cztery Star Playery, jedna na dwie i pół paczki, piętnaście Goalstopperów, jeden na trzynaście i pół paczki, trzydzieści pięć Fans Favorite, jeden na sześć paczuszek, dwadzieścia pięć Masterów, jeden na piętnaście paczek, pięć Top Masterów, jeden na sześćdziesiąt paczek, czyli tutaj saszetki były z boksa, gdzie było sto saszetek, więc jest taka możliwość, chyba że już wcześniej trafiłem, bo nie pamiętam. Tak więc, moi kochani, patrzymy i mamy od razu już w pierwszej saszetce kartę angielską England Superstar James Milner. Dalej, tutaj kartą specjalną jest jeszcze Star Player Bastian Schweinsteiger. Bazóweczki. Są tutaj również angielskie specjalne karty, czyli Goalstopper, Fans i Master. Tutaj mamy Danię, Holandię, Grecję, Rosję, Niemcy i jest nasz Robert Lewandowski na karcie Star Player. Kolejna saszetka. Niemcy, Chorwacja, Hiszpania, Ukraina i mamy drugą kartę England Superstar Danny Welbeck i Star Player Philipp Lahm, czyli drugi Niemiec. Dwóch Niemców na karcie Star Player. Czwarta saszetka i mamy tutaj specjalną kartę Fans Favorite Karagounis. Grecja oczywiście. I co dalej? Holandia, Francja, Rosja, Włochy i Szwecja.
Kolejna karta specjalna, tym razem Fans Favorite Carles Puyol. Bazóweczki. Francja, Niemcy. Mamy trzecią kartę angielską. Gareth Barry, England Superstar. Do tego Rosja i Włochy. No, pięć saszetek otworzonych. Trzech Anglików trafiliśmy, więc jest dobry bilans. I będzie kolejny. Tutaj najpierw Francja, Portugalia, Ukraina i tym razem Darren Bent, England Superstar. Portugalia i Hiszpania. I tutaj jest Rising Star, Thiago Alcantara. Czyli to też jako karta specjalna jest liczone. Przesuniemy sobie bazóweczki. Zrobimy miejsce na kolejne specjalne karty. I otwieramy następną saszetkę. Grecja, Hiszpania, mamy Polaka Dariusz Dudka, Szwecja, Portugalia i star player Tomas Rosicki, oczywiście Czechy. Mamy trzeciego świeciaka, znowu fansik, Dirk Kuyt, Holender. Do tego Chorwacja, Holandia, Ukraina, Rosja i Hiszpania. Dwie saszetki do końca. No i mamy naszego Roberta Lewandowskiego na karcie Fans Favorite. Fajnie wpadło. I co jeszcze oprócz tego? Podolski, Niemcy, tutaj Chorwacja, Ukraina, Rosja i znowu Casillas z Hiszpanii. Sobie przesuniemy, bo coś świeci światło na tą kartę. Ostatnia saszetka. Zobaczymy, co tutaj jeszcze nam wpadnie. Jest Anglik. Francja, Włochy, Ukraina i mamy powtórkę. Darren Bent. Po raz drugi nam się trafił. Portugalia i star player Wesley Sneijder. No powiem Wam, nie było źle. Mamy cztery karty świecące, czyli prawie połowa saszetek ze świeciakami. Do tego pięć kart typowo angielskich. England Superstar, jedna powtóreczka Benta, czyli cztery różne. Pozostałe to star playery, tutaj Rising Star, no i oczywiście Robert Lewandowski na star playerze i na fansie. Ocencie sami, jak uważacie, czy dobry był unboxing w tych dziesięciu saszetkach, czy wpadły fajne karty. To wszystko dzisiaj. Żegnam się z Wami, zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!